O, a przed nami zobacz, Piotrusiu, kto jedzie. A teraz mała niespodzianka. Jedziemy odwiedzić.
Co ty ludziom tu wynosisz?
Nie, naprawdę. Ja nie wiem. Dobra, gwiazdeczki moje kochane. Schodzimy piętro niżej. Dlaczego tak mówię? Bo jest osoba komentująca. Wszystko co dobre szybko się kończy. No i co?
Nasz pobyt też. O, ja w lustrze jestem, także widzicie i mnie, i Monię.
Pora wracać. Pieniny były piękne, wycieczki były fajne, przygody też były. Kto ciekawy, co się wydarzyło wcześniej, to zapraszamy do filmów. No i co? Opuszczamy ten piękny apartament. Jest to w miejscowości Szlachtowa.
Tak, Sielska 102.
Sielska 102. Pani bardzo miła, czyściutko. No i co? Lodóweczka, żeby nie została, niech nam towarzyszy i lecimy.
Zwiedzać dalej.
Dokładnie. Wakacje trwają u nas, urlop się nie kończy.
Dopiero się zaczyna. W tym roku długi urlop, także wymyślimy coś jeszcze fajnego, ciekawego.
Ja myślę, że jesteście stęsknieni za siedliskiem, my też jesteśmy ciekawi, czy coś się tam dzieje, więc może tam też zajrzymy, a może gdzieś indziej kogoś odwiedzimy, zobaczymy, zobaczymy.
Także lokal zostawiamy. To ruszamy.
Proszę bardzo, taki jeszcze kochany piesek tutaj był, bardzo chętny do zabawy, tak, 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 cześć, cześć, no, słodziaczek. Taka dorożka jeszcze po drodze. I co, my już jesteśmy w Szczawnicy.
Jedziemy jeszcze na pocztę wysłać kartkę pamiątkową.
Też jak byliście, chodziliście do szkoły, albo teraz wasze dzieci chodzą, wysyłacie do szkoły takie kartki z wakacji. Myślę, że to jest bardzo fajna pamiątka. Robiliśmy małą zawrotkę, dlatego że tutaj po prawej stronie mamy pocztę, więc od razu wyślemy kartkę. Ciekawe, czy już czynna. Mamy godzinę 10. Mamy nadzieję, że tak. Mamy poniedziałek, czwartek, od 8 do 18. To co, wchodzimy? Wchodzimy. Jaki znaczek mamy?
Taki.
Taki, 4,90.
Muszę złapać ostro.
O, no i nakleja.
He?
Mhm. Teraz co? Piszemy adres i wrzucamy do skrzynki.
Mhm. Tak?
Tak. I już jest. Kartka wysłana. Lecimy dalej. Widzimy, jak są przewożone tratwy flisackie. Taką ciężarówką. Także jak coś, to tam flisacy wszystko wam na spływie powiedzą, co i jak się zachowywać, gdzie trzymać, gdzie wylewać. No i co? W tej chwili jesteśmy na tym pięknym moście w Krościenku.
29 stopni na dworze, piękna pogoda, elegancko. Wjeżdżamy w teren zabudowany, aktualnie Nowy Targ.
I jedziemy, no. Ciekawy dalszej przygody, która spotka nas na tej trasie. Zapowiada się fajnie.
No to dalej jazda. Szanowni Państwo, jesteśmy na moście, a pod nami płynie Biały Dunajec. No i lecimy dalej. Troszeczkę się korkuje. Nie wiem, co się dzieje. Mamy czwartek. Czy to już ludzie wyjeżdżają na długi weekend?
No i jesteśmy w centrum prawie Nowego Targu, więc tam to rondo było.
Sobie pobrali wolne?
No zaraz przejedziemy ten most w prawo i już mapa pokazuje, że będzie ok.
Że będzie pięknie. No to lecimy. A tutaj, proszę Państwa, czarny Dunajec płynie. Mamy kolorowe te rzeki, czarno-białe. Tutaj jakie zawijasy, panie.
Zakopianka. Po remontach.
Niedawno była budowana, jak po remontach, poszerzana i tak dalej. To cały czas remonty.
Cały czas remonty. Teraz tu w prawo na Kraków.
Aha.
I wjeżdżamy na trasę szybkiego ruchu. Zakopianka. Elegancko.
A?
Patrzcie, jakie drogi piękne mamy w Polsce. Za darmo.
No tutaj już zero komentarza z mojej strony. Piotruś już wszystko powiedział. Jeszcze takie widoki po drodze. Właśnie przed chwilą auto wyprzedziło z rejestracją z Estonii, z Niemiec.
Przyjeżdżają podziwiać piękne okolice w naszym kraju.
No sami zobaczcie, z jakim widokiem sobie jedziemy pięknym. Przed nami wjazd do tunelu, ale Piotruś mówi, że my nie wjeżdżamy dzisiaj. Piotruś chce przed tunelem skręcić w prawo, no więc jak zwykle. Prosto do domu trafić nie potrafi facet czasami, no nawet z wakacji. Z pracy po wypłacie też różnie bywa. A jak tam u was, panowie? <laughs> Wypłata na konto i do domu, nie? Czy nie? Proszę Państwa, Rozwidlenie Żywiec, Wadowice, ale przed nami jest most. Gdzie tu Toyota się wyłania? No więc jedziemy.
My na Żywiec poodwiedzać ciekawe miejsce.
No. O, a przed nami zobacz, Piotrusiu, kto jedzie.
Czesi.
No, można? Można.
Zwiedzają piękny kraj.
Nasz kraj.
No. Oni też tam fajnie mają.
Fajnie.
Przy granicy z Polską, bo mają blisko do Polski.
Tutaj stoimy na światłach Suchej Beskidzkiej i tutaj chyba mamy piękny rynek ukwiecony. Tam jest jakaś fajna chatka w stylu góralskim. Tam jest budyneczek.
Z 1877 roku.
Czuć tu historię.
Historii jeszcze.
Szliśmy do Żywca. Tak oto się prezentuje i z tego miejsca chcielibyśmy pozdrowić Paweł Łomża. Pozdrawiamy z Żywca.
Łomże z Żywca. Przed nami jezioro Żywieckie.
Zaraz się ukaże, już my widzimy między domami, ale
O, to w lewo na Zwardoń.
Zwardoń tam miał właśnie, no, Fazolandię.
Fazowski. Swoją Fazolandię.
Ale już jej nie ma i jest ponownie szczęśliwym, wolnym człowiekiem. Może robić co chce, jak chce i mówić przede wszystkim co chce. Także pozdrawiamy, no do Fazowskiego to nie dotrze, <laughs> ale oglądamy.
A może, kto wie. Algorytmy YouTube'a są niezbadane.
Tak naprawdę to właśnie jego zaczęliśmy oglądać, jeśli chodzi o podróżnika takiego, no to on i 10 lat temu?
To kiedy to było? Pierwsze 12, 10-12 lat temu, nie? Jak zaczął nagrywać.
To był on i jeszcze był Misza, nie?
No, Michał Pater.
Pater.
Tak.
Także te dwa kanały były takie pierwsze przez nas, przyciągnęły nas do YouTube'a. Podziwiamy was, to co zrobiliście, stworzyliście swoją historię kanałów, podróży, przeżyć, historii.
No i jeszcze kierownik z Jak to daleko.
Teraz doszedł tak nam taki podróżniczy kanał, to jest
Oglądaliśmy go, jak miał 30 tysięcy subskrypcji, jak zaczynaliśmy go oglądać.
jak my trafiliśmy, odkryliśmy jego kanał.
A teraz ma powyżej 200, to chyba 250 ma nawet tysięcy. Także jesteśmy z nim prawie od początku.
Tak można powiedzieć, no. Także jeśli chcecie zobaczyć coś więcej niż Polska, to naprawdę tych kanałów jest.
Ale w takim innym, nietypowym wydaniu. Nie kurorty, tylko lokalne życie ludzi poza granicą.
Takie no lokalne życie ludzi, nocleg w namiocie, niskobudżetowe podróże, no najkrócej określając, tak. Także jeśli jesteście ciekawi tych kanałów, no to my polecamy. A u nas tak się prezentuje ścieżka.
A teraz mała niespodzianka. Jedziemy odwiedzić swojskie klimaty. Kto ogląda, to wie. A kto nie ogląda, to zapraszamy. Zrobimy małą niespodziankę, tak trochę zapowiedziani, trochę nie. Podpuścili nas w komentarzach, że jesteśmy blisko, a nie przyjedziemy.
Właśnie, no to co? Jak już jesteśmy blisko, to przyjedziemy.
Dokładnie. Ale już niedaleko.
Kacper mówi, że widział to na filmach na YouTubie.
To miejsce na filmach. I jak Kacper zobaczyć na żywo?
No tak jak na filmie, tylko że na żywo.
Tu jest
Tylko że jest położone na łóżko, normalnie tutaj jest stół, bo jest składane, nie?
no elegancko. My kiedyś oglądaliśmy Niewiadówkę też.
Ona była do remontu, nie? Wiadomo.
Ale ten, nie jest tutaj gorąco? Jak ten gdzieś tam jedziecie sobie?
Nie. No to potem otwierasz, jak jedziemy, no to wiadomo, że się tu nagrzeje, ale jak staniemy, no to otwierasz górę, nie?
No.
Momentalnie okno otwierasz i... A my tu jeszcze mamy ogrzewanie, bo jestem z Bansuk.
I wy w piątkę tutaj? Girlanda.
Pięknie jest.
No i fajnie, jesteście niezależni. Wygoda, że nie musicie myśleć, że zarezerwować nocleg sobie gdzieś, stajecie gdzie chcecie.
Dokładnie.
Dobra.
Na żywo jak? Tak samo czy inaczej?
Ekstra! Na żywo lepiej.
Są plusy
Radę?
Co?
przyczepki niż kampera, nie?
No.
Musicie namówić rodziców i przyjechać do nas.
Bo możesz sobie odpiąć samochód i pozwiedzać, nie? No.
Ale się cieszę.
Możesz...
Mogę teraz ja? Jak już wszyscy te?
O, staniesz na... Stawiasz przyczepkę i jedziesz w świat, nie?
No tak.
Jeszcze raz?
Wysypiacie się tutaj, dzieciaki tutaj?
Tak. Nie, nie, nie.
Tak, ja wam pokażę, jak się to rozkłada zaraz. Pani jest inna.
Rozkładane, tą deskę
Tu jeszcze się rozkłada?
Tak, to podnosisz do góry i masz łóżko.
rozkładasz, robi ci się szersze.
Bierzesz sobie to, tutaj, to kładziesz i już masz łóżko duże.
Łóżko.
O, do spania.
Naprawdę, u was jest piąteczka, nie? U nas jest czwóreczka.
No.
No.
Ale to spokojnie by się
Ale wiecie.
I tyle jest realnie spania tutaj.
wyspało, wyspały dzieci.
A bierzecie jeszcze jakiś sobie namiot czy coś?
Jest przedsionek do tej przyczepy
Mamy przedsionek.
A.
z Decathlonu przed przyczepą.
No to teraz tak cieplutko, to jeszcze na zewnątrz można, nie?
Łączysz i możesz spać. A to dźwigasz, tu jest stolik, nie?
Te dwa.
Stolik jest spaniem.
Dajesz sobie oparcie tak jak to było złożone, nie? I stolik.
I tu masz też dwie ławeczki i stolik.
My byliśmy kiedyś, ale to w ogóle jeszcze dawno temu oglądać, nie wiem, to ona była w ogóle goła, ruina.
Ale to ruinę, to
No ty byś tutaj porobiła
To jest, zobacz.
A ja bym
obiadki.
Tu podnieś, kochanie.
porobiła żabka i bym podgrzewała.
I tu masz wszystko
Ale ty na tą małą butlę piątkę, tak? Czy jak?
na piątkę, no.
Jecie sobie gdzieś na kempingu, czy tak na dziko?
Na dziko, Edyta woli na dziko.
Na dziko, ja uwielbiam.
Raz
No.
I wiesz,
spaliśmy na dziko i
Cisza, spokój.
cicho, można się
chcę tylko na
Bo na
wyspać.
dziko.
kempingu nie wiadomo, na kogo się trafi, nie?
Ale wiesz co, teraz kampingi.
Ale to nie o to chodzi, wszędzie jest muzyka, wiesz?
No muzyka, nie?
No.
No, a jedziesz wypocząć, a nie na dyskotekę.
Piotruś, tak, kamping jakbyś policzył, bo liczą ci samochód, liczą ci przyczepę, liczą ci za osobę, to ci wychodzi czasem drożej niż nocleg.
To lepiej nocleg wziąć.
Tu jest butla z gazem, tu jest diesel i tu jest całe ogrzewanie.
No, wybacz to.
Mhm.
2 kW i dmucha ciepłem do środka, także
Ale wiesz, ona koleżanka teraz wyjedzie z klasy przyjaciółki. To zawsze mówi, jak mi
Teraz to jeszcze klima by się przydała.
teraz to by się klima przydała, dokładnie. Chociaż wiesz co, noce są tak chłodne, a Edzia jest zimorodek, to jeszcze w nocy każe włączać.
coś ciężko.
No.
A chcesz jedną na rączkę? Trzymasz?
Chcesz?
Muszę złapać.
O, kaczki w basenie.
O, tu są chłopcy. Też możecie. Chcecie?
Chcesz, Natka? Mhm.
Tak sobie weź, ja ci dam na łapkę. Możesz całą zgadać. Są takie fajne bieguski, no. Może nam się pojawią gdzieś słychać duże.
Były małe kurczaki, nie?
Fajny?
I mam.
No. I to nie wiadomo, czy to będzie dziewczynka, czy chłop.
Cześć, słoneczko.
Alicja tak nazwałam.
Cześć, gwiazdeczko.
Wczoraj się śmialiśmy, jakby była Wielkanoc, to je można do koszyczka pakować
Cześć.
<laughs> I na święconkę.
na święconkę do kościoła.
Dobrze ci tu? Uj, uj, uj.
Słodka, nie?
No, Boże, już ponad 30 lat nie trzymałam takiej małej kaczuchy.
Ja potencjał macie na siedlisku, także wszystko przed wami.
Pogadamy sobie. Byśmy musieli się tam przeprowadzić.
Fajnie, że jedziecie prosto do Łodzi, to wam taką wyprawkę zrobimy, że
To są ogórki?
Będziecie mieć Monia
na siedlisku to jest
No,
sałateczki.
ogórek.
arbuz.
Jak arbuz.
No jak arbuz mi też smakuje, ja nie czuję limonki, jak arbuz.
No, ten arbuz. Natka, spróbuj ogórka tego. Jak arbuz.
Jak arbuz.
Ma mieć posmak limonki.
No.
No, taki arbuz
Coś z ogórkiem, limonką.
ale całe tak.
Ja
No poczekaj chwilę,
Trochę
uwielbiam, no.
pogryź.
agrest jakby.
Ten czerwony pomidorek.
Będziesz robić sałatki?
A ty będziesz jadł, nie?
A jak? Ja zawsze, ja w jedzeniu najlepszy jestem.
No, a ty zawsze all inclusive, zawsze, no.
No ja zawsze all inclusive.
Ty co, gdzie byś nie był, nie?
Ten czerwony pomidorek to jest najsłodszy z koktajlów, jakie mogą być. To jest miód.
Ten.
Ja je bardzo kocham. Idę do szklarni, to nie omieszkam zjeść dużo.
Ile wy macie tych odmian pomidorów?
Zaraz zobaczysz, bo jeszcze nie byłaś tam za pustką.
Pod setkę podchodzą.
Głowa boli.
Ale słodziutkie.
Ponad 50 odmian w tym roku,
Nie, jak cukiereczek.
I nie ma skórki takiej
delikatnie.
Twarde.
twardej.
Nie ma twardej, no. Rozpływające się.
Co ty ludziom tu wynosisz?
Nie, naprawdę. Ja nie wiem, no pakują.
Daj, daj. Dopakujemy jeszcze.
Daj, daj, daję.
Tak, o Boże.
To będziecie mieć na drogę do schrupania.
Na drogę, takie malutkie.
No i cóż, atrakcji ciąg dalszy. Ciekawe, ciekawe, gdzie teraz. Także swojskie klimaty nas jeszcze gdzieś zaprosili, więc prowadzą przed nami i jedziemy. Zobaczymy, zobaczymy.
Ale tutaj to przestrzeni macie dużo.
No.
Jest, dużo prawda.
Ta działka jest do końca, czy tak jakby koszowa?
Do końca, Monia, tam do
Zobacz,
Trzy.
samego końca.
Wszystkie trzy, tak.
A, jeszcze tak.
To jest jedna cała podzielona.
Tak.
ile tutaj możesz szklarni postawić.
No.
Piotrek, nie kuś?
<laughs> O,
Proszę cię.
O, ale słodziaki.
kuski. Siema.
Musimy dać jedzenie, bo inaczej nam wybiegną. Nic wam nie zrobią. Nie.
Nie, są chyba terapie z kozami, nie?
No pewnie, że tak.
Joga.
Chodźcie.
Chodźcie, chodźcie.
Mogę wejść?
Jasne. Chodź. Uważaj na głowę.
Głaskają ją.
No chodź, chodź.
To jest Ida, to jest Merida, a tam jest Iskra.
Cześć, cześć.
Są takie
One już jedzonko czują.
Tak. Ale będzie można pogłaskać, bo wiesz, czochy wychowane.
Całą?
Ta się troszeczkę boi, ale tamtą śmiało, śmiało.
Do pełna tanku.
Bo wy co, jeszcze macie kozy, bo coś robicie w domu w piwnicy, nie?
Tak, bo na zimę je
Na zimę
Na zimę trzeba je
muszę stąd
tak.
wziąć.
zabrać, wiesz?
Ja bym się tu w tych śniegach mógł do nich nie dokopać rano, nie?
Fajne te kozy są.
Ten, no.
Żeby, wiesz, wzięły.
Szef da to wszystko do skrupania.
Kicha.
No, a na tych bobkach rosną te pyszne
Kicha. Jak się
Jak zerka.
pomidorki.
kicha na kielicha. Nie wyjadaj, masz swoją
Mama,
Masz swój
miskę.
mama, wytłumacz dzieciom, co to jest nawóz, bo chyba nie wiedzą, bo on mówi o bobki, a ja mówię, na tych bobkach rośnie pyszne papu.
talerz.
Do tańca i do różańca z tą kozą.
Tak.
Ale cwaniaki.
Monia, chodź potrzymaj. A nie, uciekła, przyjdzie.
Ciągnij tam gałąź.
Czekaj, czekaj.
No chodź tu, chodź tu.
Albo jakąś niższą weź.
Chodź.
O, idą, idą. Tylko uważaj, będą skakać, Moniuś.
O, o! No. Tańczymy? Dwie od razu?
Tak, dwie.
Proszę.
Wielkie, że nie trzy. Że ciebie, ty jesteś tam tylko jako podpórka teraz.
Wyżej? Aha.
O, widzisz, mama?
O, dobra, trzymamy się.
Bo te u góry są najlepsze, wiesz? Te na dole już nie.
Aha. Aha.
Może akacje by wyjadły, nie?
Ty, no może.
Trzeba sprawdzić, trzeba to sprawdzić.
Miam, miam. Tu mam palce. Ej! Dobra, gwiazdeczki moje kochane. Schodzimy piętro niżej. O kurde.
No,
Tak, tu? O!
Kangur.
O!
fajne, nie?
No!
Ale mówię ci gorzej niż dzieci. Przy nich coś zrobić, żebyś zrobiła, nie dasz rady.
Będzie skakał na ciebie.
Muszą być zamknięte.
Prawie mi palca zjadł.
Ja je uwielbiam, jak one to mielą.
Co kicha? Ojej, ojej, no, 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 dobra, dobra. O, ty też tu, no okej. Oj, trzecia.
Monia, dajesz radę?
Tak, schodzimy na dół, piętro niżej. O tak, ukłony.
Są dla nich chipsy, patrz jak jedzą.
Jak one fajnie chrupią.
A pokrzywy
Proszę,
Kasper.
same tutaj są.
trzymaj.
Miam, miam, miam. Jak się śpieszy.
No i patrz, jak się
Anna, zobacz.
A,
Kocą okazał się las.
<laughs>
ma. A one muszą przeszukać wszystko.
O.
Nie ma.
No, wciągają.
Mają jakąś dietę przypisaną, coś? Po
Co?
Tutaj.
kilogramie zboża i koniec?
Wciągają jak leci.
Która jeszcze ma ochotę?
Ile dasz, tyle zje.
Dokładnie.
Ale takie oczy mają, kurcze,
Piękne, nie?
Ale mają mega słodki pyszczek mięciutki.
no. O, patrz!
Patrz, widzisz? A? Nie ma, pusto. Widzisz?
Kolejny raz, wszystko co dobre szybko się kończy. Spotkanie, czas w ogóle zleciał jak chwila, a to naprawdę półtorej godzinki zabawiliśmy.
Miała być chwila.
Bieszczady dzisiaj wyjeżdżają, więc tak, nie chcieliśmy przeszkadzać, ale jakoś tak ten czas i inaczej zleciał. Także bardzo dziękujemy za gościnę, za kawusie, za pomidorki, za wszystko. Po prostu za rozmowę, za normalność. I nie sądziliśmy, że YouTube da możliwość po prostu poznawania ludzi naprawdę szczerych, otwartych i to chyba jest najważniejsze w tym wszystkim i o to chodzi, tak? Rzut oka na góry i lecimy już teraz prosto do Łodzi. No i dzieci zażyczyły sobie podjazd do Makusia, nie? Na jakiegoś szejkusia. Także jedziemy. Chcielibyśmy pozdrowić panią Justynę.
Pani Justyna już wie, o co chodzi.
<laughs> Pozdrawiamy serdecznie. Pojawiają się znaki na Łódź. A więc co? Oby bezpiecznie dojechać do domku. Szybkie pranie. Jedna nocka we własnym łóżeczku. Tam jest najwygodniej i najlepiej. No i co wam powiem, to wam powiem w sekrecie. Jutro dalej jazda, ruszamy. A gdzie?
Się okaże.
Się okaże. No i proszę Państwa, jest Orlen. Jaka jest cena? 9,5 na wakacje, na wyjazdy? Jest 5,89. Nic, tylko tankować i jeździć. Nie siedzimy, zwiedzamy.
Za 10 euro max.
Ale tankujecie maks za 10 euro. Pamiętajcie, to jest wtedy do pełna. Trzeba tylko umieć trafić z wyjeżdżeniem tego paliwa, żeby do pełna było 10 euro.
10 euro. No, nikt tego nie zrozumie, co ty teraz powiedziałaś.
A dlaczego tak mówię? Bo jest osoba komentująca, który prosił o wyjaśnienie sprawy, dlaczego na Słowacji zatankowaliśmy za 10 euro. Bo więcej się do baku nie zmieściło. A jak wiesz, mieliśmy już jeden problem, złapaliśmy gumę i nie chcieliśmy później zostać z niepełnym bakiem, bo nie wiedzieliśmy, gdzie będziemy spać, więc
Akurat 10 euro brakowało do pełnego.
mamy nadzieję, że zaspokoiliśmy twoją ciekawość. Jak się nie kończy.
W drugą stronę, w góry jadą.
W góry wszyscy jadą.
Na długi weekend.
Co wy robicie w długi weekend w sierpniu? Dlaczego w korku stoicie? Nie, no rozumiemy. Po prostu majówka, później Boże Ciało, później w sierpniu. To jest takie jeszcze wychwycenie takich swoich urlopów w ciągu roku. Także fajnie, że sobie jeździcie.
Polska jest za mała dla nas wszystkich.
<laughs> Nie, wystarczy wszystkiego i gór, i morza, i jezior dla wszystkich. Po prostu no wtedy jest kumulacja, gdy są te przerwy, gdzie wychodzi ten dłuższy weekend. No i fajnie, wiem, że to inaczej się troszkę odpoczywa, bo w tłumie, ale i tak to, co przeżyjecie, to jest wasze i nikt wam tego nie odbierze. Najlepszym chyba w życiu Jest to, że na stare lata jest co wspominać. Jak już nie będzie siły podróżować, zwiedzać, to zostają nam wspomnienia, tak jak oglądacie nasze filmy i piszecie, kurczę, nie byłem tam 30 lat, albo byłem w 76. Boże, nas na świecie nie było. Na pewno to był inny klimat kiedyś. To wszystko nie było takiej komercji, takiej reklamy. Wspomnienia po prostu macie, porównujecie, ta Polska się rozwija. No i chyba to w życiu jest najważniejsze. Nie kupisz zdrowia, nie kupisz wspomnień, jeśli ich sobie nie stworzysz. Czegoś nie zrobisz, nie wyjdziesz na spacer, no to nikt za ciebie tego nie zrobi. Także żyjcie tak, żeby wam było dobrze. Nie musicie podróżować, bo czasem wkoło domu naprawdę są piękne okolice, można pooddychać. Jedni najlepiej się czują w swoim domu, to jest ich oaza, ich spokój i to też rozumiemy. Nie wszyscy są tacy powsinogi jak my i zawsze na walizkach. I też to rozumiemy i żyjcie tak, żeby wam było dobrze. Więc chyba z tego miejsca już się pożegnamy. I co? Jeśli się podobało, jest nam bardzo miło i do następnego miłego. Bajo!
Bajo.